Cześć, z tej strony B jeden dwa trzy, witam was w kolejnym odcinku z serii Kingdom Rush Pojedynki. I w jednym z ostatnich odcinków przyjrzeliśmy się, kto by wygrał w potencjalnym starciu między Beresadem a Faustusem. A dziś, na podstawie ankiety właściwie, przyjrzymy się, kto by wygrał w potencjalnym starciu między Beresadem a drugim wcieleniem Faustusa, czyli Bonehartem. Jeszcze na początek, tym razem w tej serii akurat na początek, pokażę wyniki ankiety i króciutko omówię. Pytanie ankietowe brzmiało, kogo byście chcieli zobaczyć w kolejnym odcinku Kingdom Rush Pojedynki. I dałem cztery różne opcje: Denasa, Beresada, Kaza i Malika Hammer, Hammerfury'ego. No i zdecydowanie wygrał Beresad, który zdobył prawie pięćdziesiąt procent waszych głosów, czterdzieści sześć dokładnie. Także dlatego otrzymał on swój odcinek. Stwierdziłem, że no tak, otrzymaliście pojedynek z Faustusem, ale jednak Bonehart, mimo że to jest ta sama postać, to jakby inna. Także zobaczymy, jak będą się różnić e, poszczególne punkty, bo myślę, że coś się zmieni i myślę, że zmieni się też rezultat końcowy. W poprzednim starciu określiłem, że ciężko określić, kto by wygrał, ale raczej zadecydowałby mały błąd i raczej dzięki swojemu doświadczeniu, większej sile, by wygrał Faustus z Beresadem. Natomiast zobaczymy, czy pod postacią Boneharta ułatwi mu to zadanie, czy utrudni. Moim zdaniem ułatwi, tak na szybko patrząc, ale zaraz przeanalizujemy to jeszcze dokładniej. I przejdźmy do oceniania. No i pierwszą kategorią jest siła. I tak jak wtedy wygrał Faustus w tej kategorii, tak teraz Bonehart. Okej, nie jest już smokiem takim zwykłym, jest takim kościanym smokiem, tak? Ale jest wspierany przez złą magię, taką e, klątw, klątwę, która na niego padła. Także myślę, że to nawet go wzmocniło siłowo. Dalej mamy szybkość. No tutaj ponownie punkt otrzymuje Beresad, ponieważ uważam, że mimo wszystko nadal jest szybszy od swojego oponenta. I możemy, myślę, od razu przejść do kategorii zwinność, gdzie uważam, że też czarny smok również jest szybszy od swojego przeciwnika, od tego nieumarłego smoka, jakim jest Bonehart. Następnie mamy walkę wręcz. Wtedy dałem remis i tu też raczej dam remis.
e, ponieważ e, no właśnie sam Beresad jest dość dobry, wydaje się, w walce wręcz. Wtedy Faustus był smoczym magiem, czyli walczył głównie na dystans, ale tutaj Bonhart e, wydaje się bardziej niż Faustus taki przygotowany do walki w zwarciu, e, także dlatego tym bardziej utrzymuje ten remis. Kolejno mamy wytrzymałość i tu się trochę wahałem. W poprzednim odcinku, Beresad versus Faustus oczywiście, był remis. Tu niby Bonhart wydaje się, że o, teraz takie odsłonięte kości, plus kluczowe, że trochę może odsłonięte serce samego smoka, ale z drugiej strony jest wzmocniony przez tą taką mroczną magię, więc trochę się to wyrównuje i stwierdziłem, że tą wytrzymałość podtrzymam. Też ta klątwa została... E, też ta klątwa go właśnie trzyma. E, o tym powiem trochę potem. Więc myślę, że też tak łatwo nie byłoby go załatwić wcale. Dalej mamy umiejętności ogólne. No i Bonhart, tak samo jak Faustus, również ma dość ciekawe zdolności, już mniej związane ze smoczą magią, a bardziej z nekromancją, z taką czarnoksięską magią, ponieważ ma właśnie, tak jak Beresad ma przywołanie tych infernali, tak Bonhart ma przywołanie takich kościanych ogarów. Dodatkowo ma różne takie zdolności zatruwające, bądź w jakiś inny sposób uszkadzające przeciwnika. Także myślę, że na tej podstawie powinien być remis. No zdolności Beresada, tak krótko przypominając, no to oczywiście jego potężny zielony ogień, jakieś promienie. O tym mówiliśmy w poprzednim odcinku. Dalej inteligencja. No i nie mówię, że stał się głupszy czy coś, ale jakoś tak mi się wydaje, że Bonhart po rzuceniu tej klątwy e, no mógł troszeczkę być mniej e, właśnie potężny w tej zdolności, jaką była inteligencja. No a Faustus był takim mędrcem, magiem, potężnym strażnikiem wybranym przez samą boginię. Natomiast jako Bonhart no nie jest złym bohaterem, ani nie jest też jakimś takim, który po prostu niszczy wszystko. Nadal jest jako bohater w Kingdom Rush Frontiers, możemy go zwerbować, czyli nie jest po stronie Weznana ani nic z tych rzeczy. Ale jednak jest nieumarłym jakby, więc no wydaje mi się, że przez to troszkę mogły inteligencja osłabnąć i dlatego daję punkt Beresadowi.
Strategia. Tutaj jak w starciu Beresada z Faustusem również daje remis, ponieważ uważam, że no raczej nie różniłaby się strategia. Znaczy, różniłaby się pod tym, Beresada zupełnie by się nie różniła, jeśli chodzi o walkę zarówno z jednostkami, jak i jeden na jeden. Boneharta by się różniła tym, że zamiast magią tą smoczą, używałby tej magii czarnoksięskiej, tej nekromancji. Eee, takim trochę smoczym liszem byłbym go też tak nazwał. Myślę, że to jest dobre określenie, bo jest takim nieumarłym czarodziejem. Eee, plus jest takim mistrz, władcą plagi jakby, eee, bo nawet ma takie zdolności, eee, które się podobnie jakoś nazywają. Doświadczenie, tu raczej bez żadnego większego zdziwienia. Bonhart, wcześniej Faustus, tak jak już mówiliśmy sobie w poprzednim starciu tych bohaterów, jest o wiele bardziej doświadczony, przeżył o wiele więcej, brał udział w wielu, więc, o wiele więcej misjach, bitwach i tak dalej, i tak dalej w różnych działaniach. Także doświadczenie wędruje na jego konto, punkt tutaj. No i na koniec Hax i mimo że obaj mają potężne zdolności, stwierdziłem, że dam tutaj punkt Bonhartowi, bo zdolności, których używa, są takie no, dość wyrafinowane przeciwko wszystkim żyjącym i organicznym przeciwnikom. I myślę, że tutaj to mogłoby zadecydować o tym, że mógłby wygrać starcie z Beresadem. I zaraz właśnie przejdziemy do podsumowania. W odcinku Beresad versus Faustus powiedziałem, że starcie było bardzo wyrównane. Beresad próbowałby atakować, oczywiście swoimi potężnymi zdolnościami przeciwnika. Ten broniłby się magią e, i starał się jakoś skontrować. I właśnie z racji na swoje doświadczenie mógłby jakoś to rozegrać tak, że zaskoczyłby Beresada i ostatecznie go po ciężkim pojedynku by go pokonał. Jakby natomiast wygrał, wyglądał pojedynek z Bonhartem. Beresad oczywiście tak samo jak w pojedynku z Faustusem zastosowałby tak, dokładnie taką samą taktykę. Zaszarżował, używał swoich potężnych zdolności ofensywnych. Bonhart używa tutaj troszeczkę innego rodzaju magii, ale myślę, że w jakiś sposób zdołałby się osłonić. Bonhart ma takie zdolności jak właśnie wystrzeliwanie, wystrzeliwanie tych takich odłamków e, ostrych, natomiast mimo że wydają się one potężne, to nie wiem, czy by przebiły, choć no są dość spore, więc mogłyby przebić łuskę Beresada i taka zdolność już by go mocno raniła. E, natomiast bardziej zwróciłem tutaj uwagę na te zdolności takie, mm, na tą broń biologiczną, tak mogę to chyba nazwać, którą potrafi stosować Bonhart. Ma on takie zdolności, one się nazywają w oryginalnej wersji Disease Nova i Plague Carrier, e, czyli właśnie te zdolności takie plaga ta, e, różne choroby potrafi jakieś takie przenosić i jeśli Bonhart byłby w stanie właśnie wpłynąć, że Beresad nie, nie zdołałby się obronić przed tym i wpłynąć na jego organizm, no to nawet jeśli by nie zabił Beresada i organizm smoka by wytrzymał, no to znacząco by go osłabił, przez co mógłby go w jakiś sposób po prostu fizycznie za pomocą swojej siły e, i takich typowo fizycznych zdolności go dobić, tak? E, nie wiem, czy to nabić rogami, czy, czy może ten właśnie Spine Rain użyć i wtedy przebić takiego osłabionego Beresada, może wtedy jakoś by się rozluźniła ta jego skóra, albo trafiłby go po prostu w jakiś e, czulszy punkt, bardziej czuły, gdzie ta łuska jest słabsza, e, co nie byłoby możliwe, gdyby ten był w pełni przygotowany i nierozkojarzony przez problemy spowodowane właśnie tym zatruciem, tym użyciem tych takich zdolności, e, tej takiej właśnie magii mrocznej. No i myślę, że o ile w starciu Faustusa z Beresadem stawiałem tak, no nie wiem, powie-, no wtedy nie powiedziałem, jak procentowo stawiam, ale nawet pięćdziesiąt pięć do czterdziestu pięciu na Faustusa, to tutaj bym postawił tak sześćdziesiąt pięć albo siedemdziesiąt do właśnie czterdziestu pięciu, przepraszam, do trzydziestu pięciu bądź trzydziestu na, B, na Bonharta. Uważam, że ma on zdecydowanie lepsze możliwości przez to, pod warunkiem, że jeśli by wpłynął na organizm tymi swoimi mocami i załatwił w ten sposób, bądź znacząco osłabił i później dobił swojego przeciwnika, jakim jest Beresad. Druga sprawa jest taka, że Bonhart jest przeklęty. E, więc myślę, że on trochę jak Davy Jones, nie dałoby się go tak łatwo zabić. I, no i myślę, że tutaj właśnie mógłby sobie nie poradzić Beresad, który raczej jest dość takim narwanym smokiem i próbowałby właśnie szybko skończyć przeciwnika.
Choć no zakładając, że Beresad w jakimś tam alternatywnym uniwersum najpierw by się zmierzył z Faustusem i przegrał e, i dowiedział się w jakiś sposób, że Bonhart to Faustus, to prawdopodobnie takiego pojedynku e, uniknął albo coś, ale no już nie, nie, nie bierzemy pod uwagę takich e, dziwnych wariantów niespodziankowych. E, dlatego myślę, że w jeden, pojedynku jeden na jeden Bonhart jest moim zdecydowanym faworytem. I skoro Faustus dał radę by Beresadowi, no to Bonhart, e, który może wydaje się słabszy przez to, że jest taki kościany, że wydaje się bardziej kruchy i tak dalej, to tak naprawdę jest przez tą klątwę, przez tą mroczną magię silniejszy. E, I uważam, że jego zdolności przeciwko wszystkim żywym istotom są zdecydowanie lepsze e, pod postacią Bonharta niż pod postacią Faustusa. Mm. Dlatego dodałem mu więcej procent pod tą postacią do zwycięstwa. Takie jest moje zdanie. Oczywiście możecie się z nim nie zgodzić, możecie się zgodzić. Zachęcam jak najbardziej do pisania standardowo komentarzy pod tym filmem. Jak byście ocenili te małe punkty. A właśnie, przepraszam najmocniej, bo nie powiedziałem dokładnego wyniku z małych punktów, ale tu znowu mamy remis, tylko że w ostatnio było osiem do ośmiu, tym razem siedem do siedmiu i inaczej się trochę rozłożyły te punkty. Ale uważam, że sam Bonhart miałby zdecydowanie większą szansę pokonać Beresada niżeli Faustus. Tak dziwnie, bo trochę mówię, jakby to były dwie różne postaci, to jest tak naprawdę jeden ten sam smok, ale no wiecie, o co chodzi. A także tak jest moje zdanie. No i w sumie wyszło no troszeczkę z tej naszej analizy, że Bonhart jest najsilniejszym smokiem w uniwersum. Eee, no jest to wielce prawdopodobne. Eee, także wygrałby on moim zdaniem z Beresadem, takie jest moje zdanie. Nie będę już tutaj nic dodawał, bo wszystko raczej powiedziałem, co chciałem, zaprezentowałem wszystko, co chciałem zaprezentować w tym materiale. Jeszcze raz zachęcam Was do podzielenia się swoją opinią w komentarzach. E, dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego materiału, za wysłuchanie mnie. Miał być ten materiał w czwartek, będzie w piątek, no ale trudno, po prostu dam w piątek więcej filmów niż e, planowałem pierwotnie, żeby tam, wam to jakoś zrekompensować, więc pewnie pojawi się Kingdom Rush Lore bądź Kingdom Rush Extra. Także to by było na tyle, trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!